Dzień dobry, dzieci. Dzisiaj was troszkę chyba mniej jest, ale może jeszcze ktoś dojdzie. Czekamy. <clears throat> Chciałam się was zapytać, czy byliście kiedyś w nowym miejscu i baliście się i wcale wam się tam nie podobało? Była kiedyś taka sytuacja? Nie? Ja miałam taką sytuację, jak na przykład zmieniałam pracę i szłam do nowego miejsca i mi się tam na początku bardzo nie podobało. <clears throat> Myślę, że w przyszłości też będziecie mieć takie sytuacje, dlatego postanowiłam wam opowiedzieć historię o pewnym ziarenku, które mieszkało sobie w zakurzonej szopie na takiej rozchwianej półce w małym pudełeczku razem z innymi nasionkami. To małe ziarenko obserwowało przez okno, jak farmer dbał i opiekował się zwierzętami, jak uprawiał rośliny, podlewał je, troszczył się o nie. Małe ziarenko wiedziało, że farmer jest bardzo dobry i miły i zawsze troszczy się o wszystkich. Każdego dnia przychodził farmer do szopy, otwierał pudełko, sięgał ręką do pudełka i wyciągał jakieś nasionka i zabierał. Małe ziarenko sobie myślało, gdzie te wszystkie ziarenka zostają zabierane. Był bardzo ciekawy, ale sam nigdy nie chciał, żeby farmer przyszedł i go zabrał z jego miłego pudełka. On lubiał być w swoim pudełku. Ale nadszedł taki dzień, pewnego ranka farmer przyszedł, otworzył pudełko, włożył rękę i wyciągnął małe ziarenko. Położył sobie małe ziarenko, spojrzał na niego i powiedział: Małe ziarenko, długo czekałem na odpowiedni moment, ale dziś jest ten dzień. Po czym poszedł z małym ziarenkiem na pole, ukląkł, wykopał mały dołek, włożył ziarenko do środka i powiedział: Ja wiem, że teraz możesz się tu czuć przestraszone i nie jest ci tu przyjemnie w tym ciemnym dołku i możesz czuć się samotny, ale zobaczysz, przyjdzie taki moment, kiedy zrozumiesz. Małe ziarenko wiedziało, że farmer jest dobry i dba o nich wszystkich i zawsze się troszczy o każdego, ale w tym momencie wolało być w swoim wygodnym pudełku, zamiast w tym ciemnym, wilgotnym, brudnym dołku. Dni mijały, farmer troszczył się nadal o ziarenko. Przychodził, podlewał go świeżą wodą codziennie, rozmawiał do niego, ale małe ziarenko było bardzo samotne, bardzo przestraszone i naprawdę tam nie chciało być. Aż pewnego dnia coś się zmieniło.
Małe ziarenko poczuło się jakoś inaczej. Coś, coś było innego z nim. Spojrzało na siebie i zobaczyło, że już nie jest małym ziarenkiem, że jest małą roślinką. O, widzicie, było w takim miejscu ciemnym, nieprzyjaznym i co? Coś się zmieniało. Z każdym dniem z tej małej, z tego małego ziarenka, które przekształciło się w małą roślinkę, rosło, rosło, aż pewnego dnia przebiło brudną, czarną ziemię i znowu mogło zobaczyć słońce i drzewa, i niebo, i farmera, który przychodził i podlewał go codziennie. Zgadnijcie, co się stało z tego małego ziarenka, później tej małej roślinki, co powstało? Dokładnie, duże drzewo, wspaniałe, z wielkimi konarami, które wydawało piękne owoce, tak? Pan Jezus też jest takim farmerem. On się troszczył o nas, kocha nas, takie małe dzieci jak wy, i ma dla każdego plan. I czasami, kiedy nam się wydaje, że e, posyła nas w miejsce, które nam się wcale nie podoba, w którym nie chcemy być i wolelibyśmy być w tym, tym miejscu, w którym czuliśmy się bezpiecznie, na przykład w domu z rodzicami, ale Pan Bóg nas posyła w takie miejsca, bo On wie, że dzięki temu możemy stać się kimś lepszym. Więc pamiętajcie, nawet jeśli kiedy znajdziecie się w trudnych sytuacjach, w miejscu, gdzie nie będzie wam miło, to zaufajcie, że Pan Jezus zawsze się o was troszczy i On was nigdy nie pozostawi bez opieki i ma cel w tym, żebyście tam byli. Dziękuję za uwagę i myślę, że wrócicie do rodziców.